Hej, hej, witam Was wszystkich na rozpakowaniu Samsunga Galaxy S20 Plus. Jak Samsung Galaxy S20 Plus wygląda, chyba myślę, że każdy zdaje sobie z tego sprawę. To jednak jest najmniej istotne w tym momencie. Zobaczmy, jak wygląda pudełko. Standardowe pudełko, praktycznie identyczne jak w przypadku Galaxy S10 czy Note'ów. Niczym się nie różni. Wszystkie informacje zawarte o numerach e-mail i innych pierdołach na jednym boczku, z drugiej strony informacja o modelu. Tutaj również tylko takie wytłoczone logo S20 i na dole napis S20 Plus 5G. Dobrze, zobaczmy, co mamy w takim układzie w pudełeczku. W pudełeczku znowu standardowo, jak to u Samsunga, od tyłu mamy jakąś tam półeczkę, w której mieści się zapewne oczywiście kluczyk do otwierania oraz jakaś papierologia. Dobrze. Oczywiście mieści się w nim urządzenie, czyli Samsung Galaxy S20. Myślę, że każdy zna to urządzenie wizualnie dość dobrze. Ja tu jeszcze cały czas mam folię na ekranie, więc stąd pewnie tak aż mocno wypalcowane to wszystko. Ale zobaczymy, co dalej. Spróbujmy sobie go uruchomić powoli. Ja już wcześniej uruchamiałem tego, po prostu nagrywałem unboxing, ale niestety tamten unboxing nagrał mi się bez dźwięku, więc muszę nagrywać go jeszcze raz. Przepraszam za takie niedogodności. Dobrze, otwieramy dalej pudełeczko. Co my tutaj mamy? Jakąś przegródeczkę. Wcześniej była tu bodajże taka półeczka, w której leżał telefon bez takiego, nie tektura, tylko troszkę lepszej jakościowo półeczka. Telefonik się nam uruchomił. Zobaczmy, co my mamy dalej w tym naszym pudełeczku. Oczywiście ładowareczka. Ładowareczka jest to tym razem 25W ładowarka. Telefon obsługuje co prawda ładowanie 45W, ale oczywiście w pudełku jest tylko ładowarka 25W, jest to ładowarka angielskie złącze, bo ja przebywam w Anglii, tutaj też telefon zakupiłem, tak więc stąd taka ładowareczka jest troszkę inaczej wygląda jak ta polska. Jedna różnica w ładowarce jest taka, oprócz tego, że jest 25W, wcześniejsze były chyba 15W, to jest to, że na wyjściu nie ma zwykłego USB, tylko jest USB typu C, czyli tak samo podejrzewam, że kabelek będziemy mieli USB typ C do typ C. Zaraz to sprawdzimy. Dobrze, następne pudełeczko, co mamy, oczywiście słuchaweczki. Są to słuchaweczki praktycznie identyczne jak w poprzedniku, również od AKG. Dodatkowe gumeczki mamy.
W tym wszystkim słuchaweczki z kabelku w oplocie. No, praktycznie identyczne do tego, co mieliśmy w poprzedniku. Z tą różnicą, że zakończone nie są złączem mini jack, tylko zakończone są złączem micro USB, bo jak wiemy, telefon jedynie złącze, jakie posiada na dole obudowy, to jest złącze właśnie micro USB, więc nie mamy tutaj złącza jack, więc wobec tego również słuchawki są na micro USB. Ostatnie pudełeczko, które mamy w tym telefonie, są to oczywiście kabelek do ładowania. I tak jak wspominałem wcześniej, jest to USB typu C do USB typu C, czyli po prostu wyjście jest z ładowarki na USB typu C, jak również wejście do ładowania jest USB typu C. Dobrze, odłóżmy sobie to wszystko. Tak jak mówię, ja tu wcześniej uruchamiałem ten telefon, więc już mam tutaj trochę, mam większość swoich rzeczy powkładanych. Jednakże, no tak jak mówię, to po prostu było robione wcześniej, no nie miałem niestety zbytnio dużego wyboru, musiałem to nagrać jeszcze raz, bo wszystko nagrało mi się bez dźwięku, ale generalnie telefon jest w tej chwili tak jakby praktycznie uruchomiony tyle co, więc zresztą widzieliście, że go uruchamiałem. Tak więc, co możemy powiedzieć o telefonie przy takich dzień, dwóch dniach użytkowania? W miarę fajnie telefon się nam ładuje, w miarę szybko się ładuje telefonik. Mimo tego, że to jest ładowarka tylko 25W, to tak około godziny, godziny 10 powinna być naładowane urządzenie. Czyli nie jest tak źle, nie jest bardzo zły wynik. Telefon jak wygląda, no chyba wszyscy wiedzą. Na tyle obudowy mamy praktycznie pustą przestrzeń z naklejką, z kodami, z numerami e-mail, informacją, że jest to Samsung, właściwie nic więcej tutaj się nie znajduje, poza wysepką z aparatami. Śmialiśmy się troszeczkę z iPhone'ów, że zamontowali płytkę taką indukcyjną na tyle obudowy telefonu. No tutaj mamy płytkę indukcyjną z dodatkowymi dwoma jakimiś gniazdami. To mi wygląda, że jest malutkie złącze, jakiś malutki mikrofonik, 4 aparaty i dioda LED. Z lewego boku znikły wszystkie przyciski, jakie były montowane wcześniej przez Samsunga. U góry obudowy mamy na górnej krawędzi mamy oczywiście dziurkę na mikrofon, taki do redukcji szumów, oraz na tackę dla kart SIM, tudzież microSD. Na bocznej krawędzi prawej mamy przycisk głośności oraz funkcję włączania telefonu, jak również włączanie asystenta Bixby, tylko tym razem można to zaprogramować jako tylko po prostu, żeby nam uruchamiał się albo wyłączał telefon. Tak naprawdę funkcję wyłączania telefonu możemy w ten sposób uruchomić.
No, na dolnej krawędzi już wspominałem, jest tylko głośnik, mikrofonik oraz USB typu C. Oczywiście telefon posiada kilka funkcji odblokowania ekranu, między innymi na wzór, oczywiście na czytnik linii papilarnych. Co mogę zauważyć według mojej oceny na przestrzeni użytkowania przez kilka ostatnich dni tego telefonu, to jest to, że moim zdaniem tym razem, dla większości może to jest plus, dla mnie to jest lekki minus, czytnik linii papilarnych wbudowany w ekranie jest zamontowany zbyt wysoko. Moim zdaniem w poprzedniku był zamontowany tutaj niżej i był bardziej naturalnie, ze względu na to, że większość telefonów miało tutaj tak zwany przycisk Home i tak naturalnie się po prostu szło do odblokowania. Mniej więcej tutaj, zanim jeszcze były telefony bezramkowe, to były tutaj przycisk Home i bardziej intuicyjnie się szło do odblokowania tego telefonu. Tak to tutaj na środku, no muszę się do tego przyzwyczaić, być może się przyzwyczaję do tego, zobaczymy, co to wyniknie. Na chwilę obecną, tak jak mówię, jest to dla mnie troszeczkę uciążliwe. Oczywiście jest Always on Display na pokładzie, możemy kilkukrotnie kliknąć, dwukrotnie kliknąć, żeby go wybudzić ekran, oczywiście wtedy szybciej się odblokowuje urządzenie też, także co mogę też powiedzieć o odblokowaniu? Na pewno mi się wydaje, że jest nieco szybsze, czytnik linii papilarnej działa nieco szybciej niż w poprzedniku. Nie jest to jakieś rewelacyjnie mocno szybsze, ale jednak działa nieco szybciej niż w poprzedniku. To tak na szybko, co można wiele powiedzieć na temat tego urządzenia. No tak naprawdę chyba na tym się kończy wszystko, co można by było na ten moment powiedzieć. Jeśli chodzi o baterię, tak na szybko, no nie wygląda, żeby trzymało jakoś rewelacyjnie. Tak samo jeśli chodzi o zdjęcia, no na razie jest ok, zobaczymy, będę robił dłuższą recenzję, to wtedy sprawdzę dokładniej, jak te bateria się sprawuje tak naprawdę. Na obecną chwilę jest w miarę przyzwoicie, ale bez żadnego szału, mimo że bodajże tutaj jest 4300 mAh w tym urządzeniu. Zacząłem robić też delikatne testy 5G, no ale to myślę, że zrobię inny materiał, jak to działa tutaj akurat nie w Anglii, ja przebywam w Liverpoolu. Robiłem testy, na razie w niektórych miejscach wychodziło mi po 120-160 megabitów na sekundę prędkość w sieci 5G. Zobaczymy, będę robił testy, być może zrobię taką dłuższy test sieci 5G, jak to działa, przynajmniej tutaj w Anglii. No wiadomo, no w Polsce nie ma możliwości sprawdzania, no bo nie przebywam w Polsce, ale tak jak mówię, być może spróbuję to wykonać tutaj przynajmniej.
Tak więc na ten moment myślę, że to byłoby już wszystko. Zapraszam do polubienia tego materiału, zasubskrybowania mojego kanału oraz napisania jakiegoś komentarza. Pozdrawiam wszystkich, cześć!